Międzynarodowe Targi Energetyki i Elektrotechniki oraz Odnawialnych Źródeł Energii ENEX, Kielce. Zapraszamy do strefy youtubera 18-19 luty 2025. Bądź tam z nami.
Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawera. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zużycie gazu i prądu w pompie ciepła MAXA od 19 stycznia do 29 stycznia, czyli za 11 dni, które były dla mnie wyjazdowe, czyli nie było mnie, a ogrzewanie tutaj oczywiście normalnie działało. Więc jak zwykle Wam tutaj przedyktuję, jak to wygląda od 19 stycznia, czyli tak, 19 stycznia 15:55, 14:39, 15:68, 14:32, 15:79, 12:32, 10:71, 9:47, 9:08, 8:48 i 8:63. Tu mogę tylko przypuszczać, że po prostu wzrosła temperatura, ale oczywiście zobaczymy. I to samo oczywiście będzie dotyczyło prądu. Jeżeli chodzi o zużycie prądu, to jest to za cały ten okres 220,5 kWh. Poszczególne dni tutaj Wam pokażę i poszczególne fazy to są oczywiście 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 i 29, jak ktoś chce sobie pospisywać te zużycia na poszczególnych fazach. Tak jak mówię, tutaj pewno było cieplej, ale po to mamy Econet 24, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Obecnie parametry grzania, tak jak Wam mówiłem, robię teraz na 47 stopni, dlatego żeby zniwelować te 2 stopnie pomiędzy tamtym starym budynkiem, gdzie jest grzane gazem, żeby ta pompa ciepła trochę więcej tamtego budynku jakby zasilała, bo tak to te temperatury właśnie no około tam 2 stopnie na tym przesyle się traci. Stąd podwyższyłem właśnie o te 2 stopnie i zobaczymy, jaki będzie efekt. I tak jak można tutaj było się spodziewać, zobaczcie, temperatury mamy tutaj w okolicach 0, minus. I tak jak mówię, ten termometr nie przekłamuje, naprawdę jak ja sprawdzam na tym swoim przyokiennym termometrze, to ciągle mam minusową temperaturę, więc albo ten czujnik troszeczkę zawyża, ale już nie będę tego na razie korygował, sprawdzę sobie na spokojnie te wskazania temperatury, ale mi chodzi o to, że zobaczcie, tutaj już widać wyraźne temperatury dodatnie i zaraz też zużycie i gazu, i prądu było o wiele, wiele niższe. Tutaj widać właśnie nawet, że się to wyłącza, więc jest to jak najbardziej temperatura już ciepła w tym czasie była.
No ja w Hiszpanii, jak wiecie, mam 26 stopni było, więc tam możecie sobie pooglądać tą całą wyprawę. Wyprawa jest techniczna, tak? Czyli to, co samochód i takie ciekawostki z dróg. Tutaj tylko nie wiem, dlaczego aż tak mocno wychłodziło. Do 38 stopni. No ale... No dobra, nawet nie wiem, dlaczego tak tutaj mogło wychłodzić <clears throat> ten pierwszy dzień. No ale w każdym razie temperatury takie, jak widzicie, z tego całego okresu tutaj, tych 11 dni. Tak przy okazji otrzymałem najnowszą fakturę za gaz. W tej chwili wyszło zużycie, koszt 4,40 prawie za metr sześcienny gazu. 4,40 to jest 4,32 jeszcze, ale jak najbardziej jest to ok. I teraz te ostatnie wyniki wychodzą w ten sposób, że średnia temperatura zewnętrzna z tych 11 dni jest 3,79 stopnia. Tutaj ja muszę w wyliczeniach tylko zrobić, że na nie 14, a na dni 11. 11 dni. Dobrze. Ok, czyli przy tej tyle wyższej temperaturze z kosztu średniego pompy ciepła i gazu 0,29 zł obniżyło się na 0,23, zaznaczam, to jest za metr kwadratowy powierzchni. Więc przy tych parametrach grzania pompą ciepła, gdybym się grzał całość, tylko pompą ciepła MAXA, rachunek przy założeniu, że płacę 80 groszy za kilowatogodzinę, średnio zaznaczam, bo jest i 40, jest i złotóweczka, ale więcej w godzinach nocnych w razie coś. Tak czy inaczej 80 groszy, tak gdzieś była taka średnia podana i to jest bardzo fajne. Źródło tam podaję gdzieś tam we wcześniejszych odcinkach. W każdym razie, czyli 7763, zaokrąglijmy 7800 by mnie kosztowało tyle na 180 dni, tak? Bo to jest przeliczone na 180 dni, które są tutaj w tym miejscu. Koszt ogrzewania gazem całości, czyli tych 280 metrów kwadratowych, byłby 15 130 zł. Naprawdę po prostu oni w tej chwili robią wszystko, żeby przestawić się na prąd, po czym pewno ceny prądu podniosą, jak to zwykle było z wszystkim, z peletem, z innymi tam rzeczami, więc naprawdę trzeba bardzo, bardzo na to uważać. Więc tak, gazem by wyszło 30 groszy za metr kwadratowy za dzień, a pompą ciepła w tych warunkach 15 groszy za metr kwadratowy za dzień. Tak jak mówię, w moich konkretnych warunkach, w najróżniejszych tutaj konfiguracjach, więc zużycia Tam gdzieś też było dosyć wysoka, a tu była podobna. No to tu średnie były 28 i 10 przy 5 stopniach już, a tutaj jest 30 i 15. No, czyli jeszcze nie są to idealne warunki dla pompy, ale właśnie był tydzień taki mieszany, że pół tygodnia była minusowa temperatura, pół tygodnia plusowa. Wszystko to jest dostępne, zawsze tam link macie w opisie, a to zużycie gazu i prądu, zmieniłem tu nazwę, że to jest 2024 na 2025 i możecie sobie wszystkie poszczególne tutaj dni przeanalizować, jak to wygląda. Oczywiście mógłbym jeszcze pokazać też średnie temperatury z każdego dnia. Mogę to wszystko dorobić, ale tutaj chodzi o całokształt, żebyście mieli po prostu obraz sytuacji. I tak jak Wam zawsze opowiadałem, tam gdzie średnia z temperatur zewnętrznych była około zera, to to jest najbardziej zawsze zbliżony test, jaki Wam wyjdzie na cały sezon grzewczy. Czyli te 17 i 12 powiedzmy, nie? 17,5 i 12 to takie są mniej więcej kwoty. Oczywiście tutaj z kogeneracją, no to zobaczcie, jak bajka wychodziła z kogeneracją, nie? <laughs> Ale właśnie na razie kogeneracja. No dlatego, że oczywiście przy kogeneracji liczyłem te 80 groszy, jak pamiętacie, czyli 80 groszy za kilowatogodzinę, że jakby odzyskuję tych pieniędzy. Oczywiście to nie jest aż tak dobrze, ale skoro jakby ich nie tracę, no to tyle odzyskuję. W ten sposób to sobie po prostu przyjąłem, nie? Nie, że oddaję do sieci, bo to wtedy byłoby bez sensu, tylko właśnie tak, żeby nie wydaję tych pieniędzy, więc je w ten sposób oszczędzam, zarabiam. Tak to przyjąłem do tych obliczeń. Jak zwykle tam sekcja komentarzy jest wasza. Wiem, także nie musicie mi tłumaczyć milion razy, że wy macie nawet po 5 groszy od metra kwadratowego na dzień. Ja wiem, że takie rzeczy są możliwe. Tylko ja tu mam dom z 1908 roku, później jest z 1940 któregoś roku i jest z 1980 roku jakieś tam po prostu z czego tam było lepione. Ja to ociepliłem, wymieniłem stolarkę okienną i drzwiową, ale to no już nie zmieni samego budynku, sposobu jego, że to jest rozłożysty budynek na ogromnym terenie, mający właśnie metrów kwadratowych jakby sporo i wysokie budynki wszystkie są, czyli tylko niektóre tam pomieszczenia mają poniżej 2,60, a tak po prostu są wszystkie bardzo wysokie, więc i kubatura u mnie jest bardzo duża, a to też ma oczywiście wpływ. Im tą kubaturę bardziej zmniejszymy, a co więcej, jeżeli zrobimy niższe pomieszczenia, rekuperację pełną w budynku, to naprawdę te zużycia mogą być mikroskopijne i tego sobie i Wam życzę, czyli tego małego, jak najniższego zużycia jakiegokolwiek rodzaju ciepła, czy gazu, czy prądu, czy drewna, czy peletu, czy jeszcze jakichś innych wynalazków. Trzymajcie się, na razie, hej.